Witajcie, Ancymony, jestem Matt i dziś pogadamy sobie o tym, że niektóre osoby po prostu mega zachowują się nie fair i chcą na siłę niszczyć komuś życie. To, że ktoś jest w internecie, jakby nie oznacza, że od razu trzeba tej osobie wchodzić, nie wiem, z buciorami w buty, od razu trzeba ją niszczyć, bo nam się nie podoba. Nie lubimy jakiegoś kontentu, albo nie lubimy jakiejś osoby na Instagramie, YouTubie czy na Facebooku, gdziekolwiek, to nie oznacza, że od razu powinniśmy ją zgłaszać, prawda? I dzisiaj zajmiemy się filmem takiej dziewczyny, która no ch- chyba nic nie zrobiła, nie? Nie?
Hey guys, so like I'm in the middle of editing and my Instagram account got deleted and I'm trying to get it back. I'm calling everybody I can and I don't know why it's not working out for me. I'm in L A because of this. I'm in L A because I want to be on Instagram and I'm randomly just recording this to put this in the video.
No właśnie, jest dziewczyna, która nazywa się Jessy Taylor i nagrywa ona różne rzeczy na Instagramie, wstawia ona różne zdjęcia i od tak zostało jej usunięte zdjęcie na Insta... zdjęcie, konto na Instagramie i no właśnie, nic złego nie zrobiła i okazuje się, że zostało to konto usunięte, ponieważ ludzie zaczęli ją masowo zgłaszać.
I, I am nothing without my following. I am nothing without my following.
Tutaj Jessy powiedziała coś, przez co o jej wypowiedzi stało się bardzo głośno, że jest nikim bez swoich followersów, że jest nikim bez swojego Instagrama. Tylko z jednej strony yy, no Jessy nie powinna tak mówić, ponieważ no, no jest kobietą, ma jakieś życie, na pewno gdyby chwyciła się innej pracy albo gdyby, gdyby, nie wiem, chciała coś innego robić, to na pewno by jej wyszło, bo, no bo jest sprawna, jest zdrowa i ma wszystko, czego tak naprawdę trzeba, żeby osiągnąć sukces, prawda? Z drugiej jednak strony mogę ją zrozumieć, ponieważ robisz coś, co kochasz. Wrzucasz jakieś tam zdjęcia właśnie, czy, czy filmy, czy cokolwiek, robisz coś regularnie, starasz się, żeby to było dobre, żeby to było fajne, dbasz o swoich widzów, o swoich obserwatorów i nagle ludzie zaczynają cię zgłaszać, ponieważ im się to nie podoba. Nie można powiedzieć, że jest ona nikim bez swoich followersów, ale można to zrozumieć, że taka osoba może czuć się po prostu zagubiona. Szczególnie, że robi takie, a nie inne rzeczy i zajmuje się tym, no praca jak każda inna, no znaczy jak każda inna, no może trochę inna, ale zmierzamy w takim kierunku, że te prace internetowe, te prace medialne są no, no już, już, już takie na porządku dziennym, nie?
And when people try to hate on me and report me, I'm literally trying to be a better person. I want to say to everybody that's been reporting me, think twice because you're ruining my life.
Tak jak wspominałem, stara się być lepszą osobą, nic złego nie zrobiła i ludzie uwzięli się na nią, ponieważ, bo tak, są takie osoby w internecie, które jakby bardzo łatwo stają się celem pewnej grupy. No i ona właśnie takim się stała.
Because I make all of my money online. All of it.
And I don't wanna lose that. And I know people like to see me be down and be like them and be like the ninety percenters, the people that work nine to five. That is not me. I am in L A to not be like that. I worked so f***ing hard to get to where I'm at, and for that to get taken from me is the worst feeling in the world.
Specjalnie pojechała do L A, żeby być na tym poziomie, na którym była. Że wiecie, ona nie chce iść do pracy i jak najbardziej to rozumiem. Ja też nie chcę iść do pracy, ponieważ jestem youtuberem. Mi tyle starczy, jestem youtuberem, zarabiam, jest fajnie i jak też bym się zdenerwował. Też bym się zdenerwował na jej miejscu, że nagle ludzie zaczynają, wiecie, zgłaszać, bo im się to nie podoba. No i co, że im się nie podoba? Robi to tyle, że powin- należy się chociaż jej minimum szacunku za to, że zrobiła to wszystko tylko dzięki swojej ciężkiej pracy.
It literally sucks having people wanna come after you for no f***ing reason, and it hurts. And I don't think people understand that, like, this is my f***ing life. I am nothing. I was a f***ing prostitute, for God's sakes. I was a fucking prostitute. I stripped every single day. I don't even do that shit anymore because I make all of my money online.
To jest ten kluczowy moment. Chwytała się każdej możliwej roboty. Była stripteaserką, była prostytutką, zaczęła robić coś, co kocha. Zaczęła robić coś, żeby nie sprzedawać swojego ciała. I tak ludzie jej się odwdzięczają. To jest masakra.
What some of you guys have to realize is I have no skills. I'm twenty thousand dollars in debt from school, from college, so I can't even go to college if I wanted to. I used to work at McDonald's before I did YouTube, Instagram, before I had a hundred thousand followers, before I had everything in my life. I was a loser. Like, working at McDonald's. Not saying there's anything wrong with people working at McDonald's 'cause I worked there, but I don't wanna go back to that life.
Skoro jest tak dobrym człowiekiem, że nawet potrafi się wczuć w to, co mogą czuć inne osoby. Że ona mówi, że pracowała w McDonaldzie, nie chce być takim zerem i ona nic nie ma do ludzi w McDonaldzie. A mimo to ludzie się na... gnębią ją, to jest taki... To jest swego rodzaju przesada już. Żeby doprowadzać ludzi do płaczu tylko dlatego, że robią sobie coś, co kochają na Instagramie.
I have no job qualifications. I could never work a normal job. I'm worthless. I have, I bring nothing to the table. Zero. I bring nothing to the fucking table when it comes to that. I always get in fights with people. I always get kicked out of places. Like, I'm not work material. I will never be work material. So stop reporting me on motherfucking Instagram. The last thing I wanna do is be a homeless prostitute in the street doing meth.
Ona nie chce wrócić na ulicę, żeby brać kryształ i nie chce się sprzedawać i być dzi- I chce być, ona nie chce być dziwką dla bezdomnych, widzicie? Przestańcie rujnować jej życie. Tak bym powiedział, gdybym wierzył w każde jej słowo i był jebanym idiotą. Natomiast prawda jest taka, <laughs> że ta influencerka tak naprawdę nie została zbanowana na nic, ponieważ w internecie, gdy tylko wpiszemy na YouTubie Jessy Taylor, możemy od tak znaleźć sobie momenty, w których wykazuje ona zachowania rasistowskie,
You're insecure about the fact that she's more, like, better looking than you. And you need to accept that.
What?
No, no.
She's black. Leave me over you, honey, because you're a hood rat and I'm not.
a później sama przyznaje się, że jest rasistką.
I am racist, okay?
No, he didn't try to roast you.
I am racist.
No.
This is my life, like, it's literally my...
Z jednej strony ona jest bardzo smutna i ona nie chce wracać do tego, co robiła kiedyś. Natomiast jej Instagram wygląda tak, że na każdym zdjęciu świeci dupą, a jej filmy, bardzo śmieszne filmy, które mają być sketchem, mają być komediowe, wyglądają tak. Na których również pokazuje dupę, tylko że jest różnica między zdjęciami a filmami. Na filmach kręcił tą dupą, a na zdjęciach tego nie może robić, bo to jebane zdjęcia. Gdy ją zobaczyłem, pomyślałem sobie, że no, może mieć ona przyszłość bądź przeszłość związaną z branżą porno. Ktoś by oczywiście mógł mi powiedzieć: Mati, nie oceniaj książki po okładce. To, że ma taką urodę, ma sztuczne piersi i tak wygląda, to... to nie, nie, że, nie, że to nie jest jej wina. Po prostu może chce tak wyglądać. Tylko że jeśli wpiszemy sobie na Google Jessy Taylor, to wyskoczy nam link do strony Pornhub, na której jest ten streamer, nie wiem jak on się nazywa. Ice Poseidon jest na tym filmie, który pełni jedną bardzo ważną rolę. Wchodzi do pokoju i włącza tej Jessy Taylor takiego robota ze sztucznym penisem, bo ona sama nie potrafi go włączyć. I ktoś tutaj w sekcji komentarzy napisał bardzo dobrą rzecz, idealną rzecz po prostu napisał. Jeśli Instagram dalej tak będzie wyglądał, to niech szybko nauczy się robić lepsze porno, ponieważ w tym pięciominutowym filmie ona stara się ciągle z tym robotem coś tam robić. I do gry musi wejść Ice Ice Poseidon, streamer Ice Poseidon, żeby jej pomóc. A jeśli chodzi o szczerą opinię, to chcę pokazać jedną bardzo ważną rzecz, która pokazuje, jak bardzo sława i jak bardzo wyjazd do L A może zniszczyć człowieka. Jeden z pierwszych filmów na kanale Jessy Taylor pokazuje, jak, jak sprawić, żeby zdjęcia na Instagramie wyglądały fajnie. I wygląda on tak.
Hey everybody, and welcome back to my channel. I hope you guys are all doing good. Today I'm gonna be using this unedited picture um, from my camera roll, and I'm gonna teach you guys how and show you guys how I edit my Instagram pictures.
Natomiast najnowszy film sprzed kilku dni wygląda tak.
I'm literally just sitting here Horny as fuck. Like, I'm not joking. Like, going to die type horny.
Kochani, jeśli chcecie robić Instagrama i być instagramerem i wiązać z tym jakąś przyszłość, bo na przykład interesujecie się modelingiem albo interesujecie się fotografią, róbcie to. Jeśli chcecie założyć bloga, na którym będziecie dzielić się swoimi przemyśleniami, będziecie wstawiać kulinarne przepisy, albo tego bloga chcecie prowadzić na Instagramie, który również może w pewnym momencie wyskoczyć i zacząć interesować na tyle ludzi, że będą wam płacić za kolejne przepisy albo kolejne historie w przyszłej książce, którą napiszecie, zróbcie to. Jeśli chcecie założyć kanał na YouTubie i również na nim zarabiać poprzez dawanie ludziom rozrywki, zróbcie to. Ale szczerze, proszę was o kilka rzeczy. Pierwsza jest taka, żebyście pamiętali, że ta cała droga, żeby w końcu na czymś zarabiać albo w końcu coś osiągnąć, jest bardzo długa, bardzo żmudna i spotyka, spotkacie na swojej drodze tylu hejterów i tyle ludzi, którzy będą jakby mówili wam, żebyście tego nie robili, że nie sposób tego zliczyć. Oraz to, żebyście zawsze mieli jakiś backup plan. Rozumiem, że, że chcecie to robić. Ja też chciałem to robić, zacząłem to robić i, i wyszło. Jakoś tam wychodzi, ludzie oglądają, ludziom się podoba, ludzie się śmieją, więc to jest najważniejsze. Ale pamiętajcie, żeby mieć jakiś backup plan w postaci jakiejś pracy, za którą się rozglądacie, albo która również wam się podoba, albo żebyście ogólnie się uczyli, żebyście mieli jakiś papierek, żebyście interesowali się czymś więcej niż tylko Instagramem, bo ostatecznie skończycie jak Klaudeliza, o której będzie następny film. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i zostaw lajka, zasubskrybuj, wpadaj na Insta i napisz swój komentarz. Bye. A, Jessy Taylor, mówiłem, że bez twoich followersów jesteś nikim. Zgadza się. Tak? Zgadza się? Zgadza się? Zgadza się czy się nie zgadza? Co? O Jezu, jaki pies puchaty. Co to za pies? Co puchate łapy ma? Co to za pies? Na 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 na. <laughs>
She moves her feet across the boardwalk. She keeps the sunset right with moving in her eyes. She knows she gets away with murder. Swallows up your heart of gold. And I don't know.